Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Niedawno zauważyłem wpis w dziale komentarze pod jednym z filmów, w którym było napisane, że fotograf w Polsce to ma ciężkie życie, bo nie ma tutaj tematów do fotografowania. Ani nie ma wielkich gór, ani nie ma wielkich pustyń, nie ma wielkich rzek, nie ma skalistego wybrzeża. W związku z tym, po to, żeby mieć rzeczywiście dobre krajobrazowe zdjęcia, trzeba udać się jak najdalej poza granice Polski. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale ja bym z tego typu opiniami polemizował. Zapraszam na wędrówkę po Puszczy Knyszyńskiej, a przy okazji mam nadzieję, że uda mi się uzasadnić swoją opinię dotyczącą postrzegania Polski jednak jako ciekawego miejsca dla każdego fotografa krajobrazowego. Wędrujmy. Zawsze tworzony jest jakiś kanon piękna, także piękna zdjęć, także zdjęć krajobrazowych. Bardzo często zaangażowane są w to pieniądze różnego rodzaju instytucji, które w ten czy inny sposób chcą wesprzeć, czy to powiedzmy turystykę, czy też rozwój jakiejś gałęzi gospodarki w danym regionie. I dlatego pojawia się mnóstwo przepięknych zdjęć, które mają mówić o tym, jak cudowny, jak wspaniały jest dany region. To prawda, że wiele miejsc będzie działać na nas swoją egzotyką. Będziemy uważali, że rzeczywiście to jest efektowne, przepiękne, cudowne. Wielka góra, ogromna pustynia, czy też przepiękne, wielkie, gigantyczne jezioro. Tylko że piękno nie musi być wielkie, bo piękno bardzo często kryje się w różnego rodzaju drobiazgach. I fotograf musi nauczyć się odkrywać owe drobiazgi. My mamy taką przeogromną tendencję do niedoceniania miejsc, w których mieszkamy, miejsc, w których żyjemy. Bardzo często właśnie poszukujemy czegoś bardzo, bardzo daleko, w różnych miejscach, które rzeczywiście z pozoru wydają się być atrakcyjne, ale zwróćcie uwagę na bardzo, bardzo taki prozaiczny fakt. Czy lubicie fotografować w miejscach, w których są tłumy innych fotografów? Czy nie przeszkadza wam sytuacja, w której po to, żeby wykonać jakieś zdjęcie, trzeba stać w kolejce? Bardzo mi się podoba niezwykłość tej powalonej brzozy.
Jest fantastycznie wtopiona w ziemię. Jej gałęzie to takie dramatycznie wyciągnięte ręce w różne strony świata. No jest tutaj mnóstwo wspaniałych, powalonych drzew i myślę, że one mogą być znakomitym tematem do wielu, wielu zdjęć. O tym, czy dane miejsce jest piękne, czy też niezbyt dobre, jeżeli chodzi o temat fotograficzny, nie decydują jakieś czynniki obiektywne. To my decydujemy jako fotografowie o fakcie wyboru danego miejsca do fotografowania oraz podejmujemy decyzję, kiedy będziemy fotografować. Zatem to fotograf niezwykle często nadaje owym miejscom znaczenie. Z pozoru różnego rodzaju punkty dla wielu osób są zwyczajne, byle jakie, banalne, a fotograf potrafi dobrać tak kąt ustawienia aparatu, potrafi dobrać obiektyw, czekać na wspaniałe światło i uzyskać znakomite zdjęcie praktycznie rzecz biorąc w każdym miejscu. Kluczem jest tutaj sztuka dostrzegania. To, czego wielu, wielu początkującym, ale także zaawansowanym adeptom fotografii brakuje. Z łatwością dyskutujemy o sprzęcie, z łatwością dyskutujemy o walorach bądź niedostatkach jakiegoś obiektywu czy aparatu. Natomiast ważne jest to, abyśmy posiadali sztukę dostrzegania intrygujących kadrów, żebyśmy mogli uruchomić wyobraźnię i w każdym odwiedzanym przez nas miejscu zobaczyć cudowne zdjęcie. I ta sztuka dostrzegania piękna, ona wiąże się też bardzo mocno ze zwolnieniem tempa, czyli z takim poruszaniem się niezwykle wolno, no i z delektowaniem się, bo po prostu wszystko, co dostrzeżemy, można przepięknie sfotografować. Nawet to takie cmentarzysko brzus, które tutaj są wywrócone przez wiatr, są połamane, są po prostu poniszczone, ale myślę, że są bardzo, bardzo takim ciekawym tematem do fotografowania. A jeszcze do tego dołóżmy tutaj na przykład jakieś fantastyczne światło, które może się pojawić. Naprawdę super temat do sfotografowania. Widzę tutaj ogromne możliwości, które będę starać się wykorzystywać nie tylko dzisiaj, ale także w przyszłości. A jestem ciekaw, jakie wy miejsce uważacie za najpiękniejsze do fotografowania, w którym lubicie fotografować. Proszę, napiszcie o tym w komentarzach pod tym filmem. Jest to też wspaniałe miejsce na fotografię makro.
bo na tych powalonych drzewach rośnie masa grzybów. No, na zbliżeniowo albo makro to wszystko jedno. Oczywiście makro ma swoje plusy dodatnie, jak i fotografia zbliżeniowa też jest bardzo, bardzo miła. No, tu jest jeszcze więcej różnych powalonych drzew. Tutaj zafascynowały mnie korzenie, które znajdują się przy tym drzewie i przy tym drzewie. No ale tutaj już to drzewo się ułamało. Tamto drzewo jest wykrotem wywróconym. Zaraz przejdę jeszcze na drugą stronę, ponieważ tam są huby. I udało mi się dotrzeć do rzeczki. No, przeprawić się to ja tutaj raczej nie będę gdzie miał. Raczej nie będę wędrował po tej kłodzie na drugą y, stronę. Chociaż oczywiście, jeżeli bym to próbował zrobił, zrobić oraz próbował nagrać, to z pewnością mielibyście znakomity ubaw. No ale niestety nie tym razem, nie w tym odcinku. Może kiedy będzie troszkę cieplej, spróbuję przeprawić się po tej kłodzie na drugą stronę. A na razie po prostu dalej popatrzę, czy nie ma jeszcze tutaj jakichś ciekawych tematów do fotografowania. O, przede mną kolejny tor przeszkód, ale to tylko dobrze dla mojego zdrowia. I wreszcie wa- niezwykle ważny element, jakim jest sztuka fotografowania, czyli wykorzystania wszystkich naszych umiejętności po to, byśmy w wybranym przez nas miejscu, zna-, znalezionym przez nas miejscu zrobili jak najpiękniejsze zdjęcie. Wtedy należy dobrać czas fotografowania, w tym kontekście raczej pory dnia czy pory roku, tak aby przepięknie pokazać odszukane przez nas miejsca, właściwie dobrać obiektyw, właściwie dobrać potem ekspozycję. To wszystko, co pomoże nam w uzyskaniu zdjęcia o jak najlepszej jakości. Dobra, teraz którędy to pójść, bo już się ciemno robi.
A zmrok zapada w grudniu bardzo, bardzo szybko. No, jestem już w miejscu, w którym byłem. Tutaj jest rów, czyli rzeczka, którą znowu trzeba będzie przekroczyć, czyli przeskoczyć. Mam nadzieję, że mi się to uda. No to schodzimy, schodzimy. Digo, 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 digo. O, i hop. I szasprast. Och, udało się. Akurat kamera nie była odwrócona w tą stronę, ale kaskaderski wyczyn został zaliczony. Dobra. Zatem nim zaczniemy narzekać, że mieszkamy w niefotogenicznym miejscu, w którym nie da się nic sfotografować, spróbujmy jednak zrobić w nim kilka zdjęć. Włóżmy w to wysiłek, popatrzmy, poszukajmy, zdecydujmy się na czas fotografowania, wybierzmy odpowiedni sposób fotografowania i wszystko będzie w porządku. Gdzieś nawet na jakieś bagienko dotarłem, ale nic to. Po prawej stronie ono jest. Tutaj na razie mam suchą ścieżkę. Jakie fajne drzewo. Zobaczcie, z takim odrostem w bok. Para. Syjamskie świerki. To jest jedno z tych ogromnych drzew, które zostało powalone przez bobry. Śladów ich żerowania, śladów ich tutaj pozyskiwania materiałów do budowy swojej tamy jest olbrzymia ilość. Jest też kanalik, przez który dostają się tutaj na brzeg i po prostu robią to, co potrafią najlepiej, czyli powalają drzewa. Troszeczkę szkoda mi tych szczególnie starych drzew, ponieważ nie ma ich już w puszczy za wiele. Leśnicy dbają o to, żeby drzewostan był coraz młodszy, a do ich starań <laughs> dołączają jeszcze bobry. Szkoda, no ale taka to już jest bobrzia natura. Spędziłem dzisiaj w lesie ponad cztery godziny.
Przyszedłem ponad pięć kilometrów, także zupełnie niezły spacer. Pamiętajcie o tym, żeby koniecznie zobaczyć jeszcze ten film. Pamiętajcie o odpowiedzi na pytanie, pamiętajcie o kciuku, o subskrypcji, o tego typu rzeczach, które wspomagają ten film w tym, aby jeszcze więcej osób zainteresowanych fotografią mogło go zobaczyć. Wielkie dzięki za wszelkie formy wsparcia, za to, że stawiacie mi kawę, odpowiedni odnośnik jest pod tym filmem, za to, że jesteście patronkami i patronami mojego kanału i dzięki Wam mogę tworzyć jeszcze więcej filmów poświęconych fotografii i fotografowaniu. Dziękuję Wam serdecznie i do miłego zobaczenia gdzieś na fotograficznym szlaku. Pa, pa!